Grzegorz Kasdepke. Mity greckie dla dzieci. Wydawnictwo Nasza Księgarnia. Czyta Krzysztof Tyniec. Doktorze pomocy. Początek niektórych historii jest tak ponury, że aż trudno zmusić się do ich dalszego słuchania. Lecz jeśli chcecie wiedzieć, dlaczego na prawie wszystkich aptecznych witrynach można zobaczyć oplatającego kielich węża, posłuchajcie do końca tej opowieści. Była sobie kiedyś piękna królewna Koronis. Pech chciał, że zakochał się w niej sam boski Apollo, opiekun sztuk pięknych. Ładny mi pech, wzruszy ktoś zaraz ramionami. A jednak pech, bo Koronis nie kochała Apolla, tylko zwykłego śmiertelnika o imieniu Ischys. Trudno się jednak przeciwstawiać bogom, prawda? Biedna dziewczyna ukrywała swą miłość do Ischysa, lecz Apollo czuł, że Koronis ma jakąś tajemnicę. Dlatego, gdy wyruszył w parodniową podróż, zostawił przy niej śnieżno-białą wronę. Koronis sądziła, że to zwykły ptak, boska maskotka, a nie strażnik, który mają szpiegować na każdym kroku. Nie kryła się więc w żaden sposób przed bielutką wroną. No i zupełnie nieświadoma niebezpieczeństwa spotkała się z Ischysem. Kilka godzin potem Apollo wszystkim już wiedział. Wpadł w tak straszliwy gniew, że dostało się nawet wronie, która przyniosła mu wieść o niewiernej kochance. Przemalował ją na czarno i od tamtej pory wszystkie wrony są czarne, a ich krakanie przepowiada ponoć nieszczęście. Lecz nie uśmierzyło to bólu Apolla. Poszedł wypłakać się w mankiet swojej siostrze Artemidzie. Artemida, bogini polowań, w życiu nikogo nie kochała. Trudno więc jej było zrozumieć zarówno własnego brata, jak i zakochaną w Ischysie królewnę. Uznała jednak, że to nieładnie robić tak w balona biednego Apolla i postanowiła się zemścić. Złapała łuk, strzały i nim Apollo zdołał ją powstrzymać, pognała do pałacu Koronis.
Gdy boski Apollo przyleciał na miejsce, było już za późno. Ischys i Koronis umierali poprzebijani strzałami Artemidy. Jedyne, co mógł zrobić, to wyjąć z brzucha Koronis ich malutkiego dzieciaczka. I tak właśnie narodził się Asklepios, najsłynniejszy grecki lekarz. Nie jest łatwo wychować małe dziecko. Apollo dobrze o tym wiedział. Dlatego poprosił o pomoc sędziwego centaura Chirona. Chiron, pół człowiek, pół koń, wyglądał może trochę dziwnie, ale nikomu nie przyszłoby na myśl, aby się z niego wyśmiewać. Zasłynął bowiem jako wielki mędrzec. W młodości objechał kawał świata w orszaku Artemidy. Znał się na myślistwie, wróżbiarstwie, najbardziej jednak interesowała go medycyna. To on nauczył Asklepiosa wszystkiego, co lekarz powinien umieć, a że Asklepios okazał się niezwykle pojętnym uczniem, wkrótce ze wszystkich stron zaczęli ściągać do niego proszący o pomoc chorzy. Leczył i ludzi, i nimfy, i zwierzęta, a zdarzało się, że opatrywał rany i niektórym bogom, bo choć byli nieśmiertelni, dzięki wiedzy Asklepiosa szybciej wracali do zdrowia. Apollo ogromnie się cieszył powodzeniem syna. W tajemnicy przed innymi bogami przelał na niego trochę swojej boskiej mocy uzdrawiania i odtąd Asklepios stał się niemal cudotwórcą. Całymi dniami sporządzał jakieś mikstury, leki, syropy, ciągle kogoś opukiwał, osłuchiwał, operował, ciągle nastawiał komuś połamane nogi, łokcie i żebra. A miał tak szczęśliwą rękę, że prawie wszyscy, którzy do niego trafiali, wkrótce wracali do zdrowia. Nawet najciężej chorzy. Ba! Znał leki, które potrafiły wskrzesić i umarłych.
Czy to nie przesada?
Zapytał kiedyś Zeus, patrząc na poczynania Asklepiosa.
Coraz mniej ludzi umiera. Mój brat Hades ziewa znudzony w swej podziemnej krainie. Tak być nie może.
Przecież on nie robi nic złego. Bronił swego syna Apollo. Pomaga tylko chorym, ot i wszystko.
Ale Zeus kręcił z niezadowoleniem nosem. Sława Asklepiosa rosła. Zaczęto go traktować niemal jak Boga. I to bardzo potężnego, skoro ma władzę nad śmiercią. Budowano mu nawet świątynię, choć pewnie Asklepios wolałby, ażeby były to szpitale. Zeus podsłuchiwał adresowane do genialnego lekarza prośby i zgrzytał z wściekłości zębami. Mam dość, powiedział kiedyś. Co on sobie wyobraża? Nie robi niczego przeciw naturze, gorączkował się Apollo. Wskrzeszanie umarłych jest przeciw naturze, upierał się Zeus. On ich leczy, nie wskrzesza, pokrzykiwał Apollo. Zrozum, nie można wyleczyć ze śmierci, wrzeszczał Zeus. Jeszcze raz to zobaczę i koniec! Wiedli takie spory całymi dniami. W końcu jednak przebrała się miarka. I to za sprawą Artemidy, bogini polowań. Najwyraźniej było gdzieś pisane, że każde spotkanie siostry Apolla z Asklepiosem skończy się nieszczęściem. Bo najpierw zabiła jego mamę, a teraz... Zresztą posłuchajcie sami. Artemida nie była zbyt kochliwa. Polowania wystarczały jej za wszystko. Spotkała jednak kiedyś młodzieńca o imieniu Hipolitos, którego może nie kochała, ale przynajmniej bardzo lubiła. No i ten młodzieniec zginął. Artemida była zrozpaczona. Biedny Hipolitos, czy naprawdę nie ma już żadnego ratunku? A może Asklepios coś pomoże? Ośmieliła się więc pójść do sławnego bratanka. Zgoda, powiedział Asklepios. Ze zrozumiałych względów nie przepadał za Artemidą, ale jak każdy prawdziwy lekarz gotów był pomagać nawet wrogom. Raz, dwa sporządził odpowiednią miksturę, wlał ją do gardła Hipolitosa i po chwili uszczęśliwiona Artemida mogła już poklepywać po plecach krztuszącego się ozdrowieńca. Na to tylko czekał Zeus.
Nie namyślając się wiele, chwycił swój piorun, wycelował i jak nie machnie w Asklepiosa, ten z miejsca wyzionął ducha. Apollo wpadł we wściekłość. Nie mógł wprawdzie nic zrobić Zeusowi, ale odnalazł cyklopów, którzy wykuli Zeusowe pioruny i ich pozabijał. Co też się działo wtedy na Olimpie? Wrzaski, krzyki, harmider. Jednak Asklepiosowi było już wszystko obojętne. Wędrował właśnie przez krainę umarłych w stronę pałacu Hadesa. Pewnie i tam przyda się dobry lekarz. Ludzie nie uwierzyli, że Asklepios umarł, bo jak mógł umrzeć ktoś, kto potrafił wskrzesić umarłych? Widywano go ponoć w różnych częściach świata pochylonego nad szpitalnymi łóżkami. Ale czy to prawda? Niektórzy twierdzą, że widzieli, jak zamyślony Asklepios stoi wsparty na lasce, którą oplata wąż i zastanawia się, jaką by tu miksturę przepisać pacjentom. Jeszcze inni są pewni, że Asklepios wychodzi czasami z podziemnej krainy pod postacią węża. Stąd właśnie taki, a nie inny wygląd aptekarskich witryn. Ten wąż oplatający kielich to wąż Asklepiosa, a może i nawet sam Asklepios. Niektórzy nazywają go Eskulapem. Nieważne. Chodzi o jedną i tę samą osobę, o genialnego lekarza, który potrafił wyleczyć nawet umarłych.